Witam Was, kochani, lipcowo, wakacyjnie, cudownie. Postanowiłam nagrać parę odcinków na dworzu, bo jest ładna pogoda. Oglądacie mnie ciągle w moim pokoju, w moim biurze. Wystarczy chyba tych obrazków z tyłu, które pokazują może czas pokazać prawdziwą naturę. Będzie nam się na pewno lepiej skupiało na tych duchowych treściach. Kiedyś nagrałam taki filmik, jak zostać królem. I może się wydawać, że to jest taka recepta trochę abstrakcyjna, no bo dla kogo? Kto by chciałby teraz chcieć zostać królem? Niby dlaczego mielibyśmy chcieć być królami czy jakimiś władcami? Ano się okazuje, że w Biblii jest bardzo dużo na temat tego, że jesteśmy stworzeni do tego, żeby panować, żeby królować. I to nie jest taka łatwa sprawa, <laughs> bo z bajek znamy taki obraz króla, który po prostu robi to, co mu się chce, co mu się zachce, co sobie tam wymyśli, to po prostu to robi, nie patrząc na to, ile to będzie kosztowało, bo przecież jest bardzo bogaty, ani co na to powiedzą inni, no bo przecież on jest królem i wszyscy muszą się z nim liczyć. I mamy może takie wyobrażenie, że co w tym trudnego, <laughs> żeby móc panować, żeby móc królować. A tymczasem w Biblii, oprócz tego, że jest opisane nasze powołanie jako tych, którzy mają razem z Chrystusem w niebie panować, jako tych, którzy są królewskim kapłaństwem, którzy są powołani do tego, żeby przez Chrystusa panować w każdej dziedzinie swojego życia, to jest również dużo wskazówek odnośnie tego, jak być dobrym królem. I na czym to królowanie ma polegać, na czym ma polegać to panowanie. Nie ma ono nic wspólnego właśnie z tymi obrazkami czy filmami z dzieciństwa, z bajkami, ale ma za to do czynienia z tym, co to znaczy być sługą, co to znaczy służyć innym ludziom i jak prowadzić sprawy tak, żeby inni ludzie mogli mieć przestrzeń do wzrastania, mieć wolność do tego, by żyć w taki sposób, jaki Bóg im wyznaczył. Tak więc bycie władcą, bycie królem to jest wielka umiejętność, to jest przywilej, ale też obowiązek. Tej umiejętności musimy się uczyć i dlatego dzisiaj przeczytamy sobie taki fragment, który o takich sprawach mówi. Pierwsza Księga Kronik, 11 rozdział, od pierwszego do trzeciego wersetu. Wtedy cały Izrael zebrał się przy Dawidzie w Hebronie, mówiąc: oto jesteśmy twoją kością i twoim ciałem. Już przedtem, gdy jeszcze Saul był królem, wyprowadzałeś i wprowadzałeś Izraela. I Pan, twój Bóg, powiedział ci: ty będziesz pasł mój lud Izraela i ty będziesz wodzem nad moim ludem Izraelem. Przyszli więc wszyscy starsi Izraela do króla, do Hebronu i Dawid zawarł z nimi przymierze w Hebronie przed Panem. Namaścili Dawida na króla nad Izraelem zgodnie ze słowem Pana, które wypowiedział przez Samuela.
Dawid był powołany do tego, żeby być królem. I pamiętacie jeszcze, jak był dzieckiem, jak był młodzieńcem, powiedzmy, został namaszczony pośrodku swoich braci, wybrany przez samego Boga. Samuel został posłany, żeby dokonać tego aktu. Samuel, który był prorokiem i namaszczał królów, namaścił Saula i po nim namaścił Dawida. Bóg sam wybrał Dawida, żeby został królem. Zanim te słowa, o których tutaj czytamy, zostały wypowiedziane, minęło wiele lat. Zanim ludzie potwierdzili to, co wcześniej powiedział Bóg, minęło wiele lat. Zanim ludzie zauważyli i uhonorowali to Boże wybranie, minęło wiele lat. Nie tylko wiele lat, ale jeszcze wiele różnych potyczek życiowych, duchowych, różnych wyborów, których Dawid musiał dokonywać, które utwierdziły jedynie to powołanie nad nim, wskazując, że rzeczywiście Dawid przyjął od Boga to powołanie i zachowywał się jak król. Zanim stał się królem, zachowywał się jak król. Zanim stał się królem, najpierw został wybrany, później przyjął to wybranie i swój styl życia podporządkował temu, żeby być królem. Tak? Żył tak jak król, chociaż jeszcze nie został rozpoznany przez innych ludzi. I chociaż został prześladowany właśnie z uwagi na to, że w tak odważny sposób żył. Saul znienawidził go właśnie za to, że Bóg błogosławił Dawidowi, że Dawid był bezkompromisowy, jeśli chodzi o posłuszeństwo, odwagę, czynienie Bożej woli. Saul był zazdrosny o błogosławieństwo i powodzenie w życiu Dawida. Często też tak jest z innymi ludźmi, którzy widzą namaszczenie nad naszym życiem. To nie musi być namaszczenie do bycia królem, może być do pełnienia jakiejś innej służby w Bożym Królestwie, ale czasami ludzie rozpoznają, nawet ci w Królestwie Bożym, ci, którzy są nawróceni, widzą obdarowanie Twoje i wyczuwają zagrożenie. <laughs> Ponieważ sami nie są ugruntowani w swoim własnym powołaniu, nie rozumieją namaszczenia, które na nich spoczywa, ani do czego Bóg ich prowadził, jaką część w Królestwie im wyznaczył. I kiedy sami nie mają tego poczucia bezpieczeństwa, również kiedy widzą, że ktoś już znalazł to miejsce, czują się nieswojo. No to wynika właśnie z pewnych problemów ich wewnętrznych, ale nas nie powinno to dziwić. Nas to nie powinno dziwić, chociaż jest to bolesne. Ja przez wiele lat zmagałam się z tym, że kiedy starałam się żyć według tego, co Bóg mi pokazywał i widziałam innych moich braci i siostry, zazwyczaj braci, którzy takim nieprzychylnym okiem patrzyli na to, co ja robię i jak rozumiem wypełnianie Bożej woli.
I doświadczałam odrzucenia, doświadczałam nawet potępienia. To nie były przyjemne momenty. To było bardzo trudne do zniesienia. Tym bardziej, że potrzebowałam dalej opieki, a nie zwalczania mnie. <laughs> Potrzebowałam kogoś, kto by mi służył radą, kto by mnie prowadził, bym mogła w dojrzały sposób wypełniać to powołanie. Nie potrzebowałam w tamtym czasie kogoś, kto by mi próbował wybić z głowy, że to, co jest nad moim życiem, to jest zbyt wielkie, zbyt wspaniałe i że to na pewno nie jest dla mnie. Ja sobie coś ubzdurałam i że jestem mało pokorna, a takie zarzuty właśnie padały. Tak więc w jaki sposób my sprawujemy władzę w Bożym Królestwie, w jaki sposób zostajemy tymi królami, prorokami, czy pełniąc jakiekolwiek inne funkcje w Bożym Królestwie, które nie muszą być koniecznie nazwane nawet. W taki sposób, że na początku słyszymy, co mówi do nas Bóg, tak jak Dawid, nie przejmując się tym, co mówią inni ludzie, bo inni ludzie nie rozpoznawali jeszcze w tym młodzieńcu przyszłego króla. Pamiętacie Eliaba, najstarszego brata, właśnie tą zazdrość. Pamiętacie Saula, który też uważał, że Dawid się nie nadaje nawet, żeby walczyć z Goliatem, a co dopiero, żeby w przyszłości stać się jakimś królem. Pamiętamy inne osoby, które nie uznawały Dawida za kogoś, kto ma być przyszłym liderem czy władcą. Ale Dawid wziął sobie do serca słowo, które usłyszał od Boga i z tym słowem szedł do przodu, żyjąc jak król, nie w takim znaczeniu przepychu, tak, żyj jak król. Nie chodzi o przepych, bo właśnie tam nie było w ogóle takich elementów w życiu Dawida, ale żyjąc, służąc narodowi, wyprowadzając wojsko, przyprowadzając wojsko, tak przeczytaliśmy, tocząc bitwy Pana, stając na czele wojska, tak jak władca powinien zawsze stawać na czele, dając przykład wszystkim innym, będąc liderem, na którego można spojrzeć i zobaczyć, jak należy walczyć, jak należy żyć. Również potem zbierając wokół siebie, już kiedy był prześladowany przez Saula, zbierając wokół siebie ludzi i przygarniając ich do tej gromady, która była blisko Dawida, czyniąc ze zwykłych opryszków armię, która potem zaczęła zwyciężać i stała się jego bliską, bliską świtą, że tak powiem, w bliskim gronie wspierającym go zespołem. Dawid żył jak król, zachowywał się jak król, dlatego że Bóg wyznaczył go do tej misji, a wiele, wiele lat później inni ludzie również dostrzegli to namaszczenie i w tych wersetach czytamy, że namaścili Dawida na króla nad Izraelem zgodnie ze słowem Pana, które wypowiedział przez Samuela. Wcześniej Dawid został namaszczony przez Samuela, teraz został namaszczony przez innych ludzi. I taka zawsze jest kolejność.
Tego się trzymajmy. Jeżeli Bóg wyznacza ci jakieś zadanie, wykonuj je, nawet jeżeli nie masz aprobaty, nawet jeżeli inni ludzie uważają, że to nie jest prawda, nie wiedzą, co jest pomiędzy tobą a Bogiem, nie słyszeli słów, które były wypowiadane prosto do twojego serca. I dlatego też trudno jest im rozpoznać Boże namaszczenie. Są ludzie, którzy to potrafią, którzy mają taki, nawet nie chcę powiedzieć proroczy zmysł, bo to jest oczywiste, że prorocy widzą więcej, ale każdy, kto jest napełniony Duchem Świętym, widzi więcej. Każdy, który ma za świadka wewnątrz Ducha Świętego, który mówi, będzie umiał też rozpoznać w innej osobie Boże prowadzenie i uszanuje taką osobę, będzie ją traktował już odpowiednio, zanim ona zajmie tą ostateczną pozycję. I to jest piękne. Bóg uczy mnie tego robić, wielu moich znajomych, którzy kochają Boga również, i widzę, jak piękna taka Boża kultura Królestwa się roztacza, gdzie nawzajem siebie szanujemy, swoje namaszczenie, swoje powołanie, wspieramy siebie, nie konkurujemy, tylko wspieramy siebie, modlimy się o siebie nawzajem i przez to wszyscy wzrastamy. Tak powinno być. Drogi Boże, dziękujemy Ci, że jak zawsze wskazujesz nam właściwe ścieżki. Nie chcemy szukać aprobaty u ludzi, ale chcemy rozumieć, do czego Ty nas prowadzisz i chcemy mieć tą wytrwałość Dawida, który wbrew wszystkiemu, wbrew otoczeniu, które jeszcze było niedojrzałe, żeby rozpoznać w nim króla, zachowywał się jak król. Czynił rzeczy, które Ty mu pokazywałeś. Nie patrząc na krytykę, nie licząc się z tym, co mówią inni, ale licząc się z Twoim słowem. My chcemy w taki sam sposób odważny żyć, czyniąc to, co nam zlecasz, co jest naszą misją, naszym powołaniem. A wiemy, że po wielu latach przyjdzie również rozpoznanie wśród innych ludzi, którzy powiedzą tak, <laughs> zostałaś wyznaczona do tego zadania, dziękujemy Ci, że to zrobiłaś, dziękujemy Ci, że dzięki Tobie mamy błogosławieństwo od Boga. I to jest wtedy wielka radość również, kiedy inni to rozpoznają. Ale nie chcemy od tego uzależniać decyzji naszego życia, tylko chcemy iść za Tobą, słuchać tylko Ciebie. I niech tak się stanie. Amen. Amen, kochani, błogosławię Was z całego serca. Widzimy się już jutro. Jak zawsze zachęcam Was również do czytania moich środowych newsletterów. Staram się co tydzień dzielić z Wami takim głębszym słowem, pisanym dla odmiany, gdzie wydaje mi się, że udaje mi się zawrzeć pewne rzeczy, których nigdy nie wypowiem. Albo kiedy wypowiadam, mówię to jednak w taki bardziej płytki sposób niż kiedy piszę. Kiedy piszę, to się więcej zastanawiam i więcej tej treści udaje mi się przekazać. I ci z Was, którzy już czytają, niektórzy wiele lat te newslettery, mówią, że Każdy taki list, który nazywam listem osobistym, bo jest bardzo osobisty z mojego serca, wnosi coś do jego życia i chwała Bogu za to. Tak więc jeżeli jeszcze się nie zapisałeś na moją listę, chciałbyś otrzymywać takie osobiste listy ode mnie co środę, które Cię zainspirują, które dodadzą Ci energii, kopa do dalszego życia z Bogiem, do szukania Jego, pobudzą Twój głód duchowy, to zapisz się, tutaj znajdziesz link i również w opisie tego filmu. A ja już Ciebie żegnam. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.